Witam Was na kanale GeekMania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o książce Marcina Przybyłka Gamedec. Granice rzeczywistości. O czym ta książka jest? Ta książka jest o tytułowym Gamedecu, czyli Torkilu Amor, który zajmuje się badaniem problemów w grach. To znaczy, zacznijmy od tego, że ktoś został porwany w grze, albo ktoś nie może wyjść z gry, w jakiś sposób w niej utknął. Ktoś zakochał się w grze i chciałby dowiedzieć się, kim w rzeczywistości jest jego ukochana. I do tego właśnie celu wynajmowany jest Gamedec. Torkil Amor to właśnie taka osoba, która specjalizuje się w niewyjaśnionych i nierozwiązywalnych sprawach i jest naprawdę dobry. Oczywiście bycie Gamedekiem to nie jest taka prosta sprawa. Żeby nim zostać, trzeba posiadać odpowiednie licencje, trzeba mieć kodeks honorowy i trzeba być swego rodzaju bohaterem tak naprawdę. Torkil Amor żyje w tak naprawdę świecie, który jest bardzo dualny. To znaczy, żyjemy sobie w rzeczywistości, która jest realium, ale mamy także możliwość codziennego wchodzenia w wirtualium. Czym te światy się od siebie różnią? Ano tym, że rzeczywistość jest taka, jaka jest, taka, jaką ją znamy, szara i codzienna. Natomiast w wirtualium każdy nędznik mo- może być bohaterem, a każdy bohater może robić cuda i robić rzeczy niesamowite. Może latać na smoku, ale może jednocześnie być prezesem wielkiej korporacji. Dlatego bardzo wiele osób w świecie stworzonym przez Marcina Przybyłka rezygnuje z bycia tak naprawdę w rzeczywistości kimś istotnym, bo w realium to jest po prostu trudne i ciężkie do zrobienia, a w wirtualium jest to bardzo proste. Natomiast w wirtualium czekają na nas różne niebezpieczeństwa i są to takie niebezpieczeństwa jak hakerzy, jak cheaty, jak osoby, które w jakiś sposób starają się nas okraść, oszukać albo zabić, albo okraść. W związku z tym mamy do czynienia z różnymi trudnymi sytuacjami. Gamedec, jakim jest Torkil Amor, jest z wykształcenia lekarzem, w związku z czym można sobie pomyśleć, że tak nie do końca jako Gamedec powinien się odnajdywać, jednakże gry to cały jego świat. Do tego wszystkiego dochodzi fakt, że jest to postać w jakiś sposób złamana. W jakiś sposób o tym opowiem za chwilkę, natomiast istotne jest to, że w wirtualium on odnajduje się znakomicie. Jest człowiekiem, który świetnie zna się na historii, mimo iż jakby i wirtualium, i realium to są, oba te światy został, zostały tak naprawdę zalane przez krach temporalny, który sprawił, że tak naprawdę nikt nie wie, jaka, jakie wydarzenia następowały po sobie. Nieznana jest do końca cała historia ludzkości, a mimo to nasz Torkil Amor całkowicie sprawnie się w niej odnajduje. Ponadto jest, ma w sobie jakby zaczątki bycia psychologiem.
Oczywiście, żeby wejść w wirtualium, trzeba trochę zainwestować. To znaczy, trzeba kupić specjalne łoże, które ma funkcję masażu i stymulacji naszego organizmu. Trzeba zainwestować w specjalne game pille, czyli tabletki, które wprowadzają nas w odpowiedni stan i pozwalają naszemu ciału funkcjonować. I oczywiście odpowiedni hełm czy też kask, który stymuluje naszą, nasz mózg, aby odpowiednio zachowywał się w grach. Bo tak naprawdę światy nierzeczywiste, z których możemy oczywiście wybierać i przybierać, e, są bardzo rozbudowane i dają nam różne bodźce. Są w tym także światy, w których ludzie normalnie odczuwają ból. Są światy, w których ludzie e, walczą ze sobą, by te progi bólu pokonywać. Oczywiście całość jest bardzo mocno medyczna, a to dlatego, że Marcin Przybyłek sam jest lekarzem. I jego tytułowa postać, Torkil, jest bardzo mocno nim inspirowany, co można wyczuć. Jest także, ma także zainteresowania mocno psychologiczne, stąd całość tego naszego bohatera bardzo mocno jest obleczona w ten psychologiczno-medyczny światek. No właśnie, jako ex-lekarz i ex-sprzedawca zabawek, Torkil Aymore jest nieco zabawną postacią, ale mimo wszystko można w nim odnaleźć takie elementy mm, Philipa Marlowe z Chandlerowskiej prozy. Jeżeli chodzi o samego, o samego Torkila Aymore, on oczywiście ma takie cechy jak bycie kobieciarzem. Kobiety bardzo się nim interesują i jest to powodem ciekawych sytuacji w życiu Torkila, ale ponadto oprócz jego e, oczywiście charyzmatyczności i e, jego uroku osobistego, e, jest także dosyć cyniczną osobą i możemy sobie powiedzieć, że ma skłonność do alkoholu i używek, e, czego zresztą świadkiem e, są bohaterowie poboczni, którzy starają się go z różnych sytuacji wyciągać, ale ponadto mamy także do czynienia z jego nieco cyniczną naturą i jego agnostycznym podejściem do spraw duchowych, ale nie zmienia to faktu, że jest on bardzo honorowy i bardzo wrażliwy na sprawiedliwość. Świat, w którym funkcjonuje nasz Torkil Aymore, jest oczywiście światem cyberpunkowym. Odnajdziemy w lekturze tej książki inspirację Williamem Gibsonem i Neuromancerem, odnajdziemy inspirację Pat Cadigan, także cały ten cyber, cyberprzestrzenny, cyberpunkowy świat, oczywiście on tutaj się pojawia, tak? I nie ma co do tego wątpliwości, to jest, to jest na, nasz pisarz cyberpunkowy. Natomiast kiedy czytamy Gibsona czy Pat Cadigan, mamy wrażenie, że świat jest na granicy rozpadu. On tak naprawdę się kończy, to jest, to jest, to jest koniec tego świata, który znamy. W tej książce nie mamy tego poczucia. Oczywiście ten świat dotknęły pewne kataklizmy, chociażby ten krach temporalny, dotknęły pewne trudne rzeczy, natomiast tak naprawdę nie mamy wrażenia, że to jest koniec. Jest on bardzo lukrowy mimo wszystko i bardzo delikatny. Można powiedzieć, że to jest takie soft science-fiction i soft cyberpunk.
Okej. A jeżeli chodzi o naszego tytułowego bohatera, jest kobieciarzem, jak już wspomniałam. To znaczy w jego życiu istotne są brunetki, blondynki, rude i wszystkie inne kobiety, które mogą się pojawić. Natomiast, co jest niesamowicie istotne, są one także przyczyną jego licznych problemów. Wpadając z rąk brunetki, wpada w ręce pięknej blondynki, która okazuje się być N P C-em. No i oczywiście tutaj pojawiają się pewnego rodzaju filozoficzne problemy. Tak naprawdę zanurzamy się w takie rozważania mocno ontologiczne na, to, na temat tego, czym jest byt, czym jest świadomość, czym jest inteligencja, e, czym my jesteśmy jako ludzie, e, jak funkcjonujemy, czy da się stworzyć sztuczną inteligencję, która będzie zachowywała się dokładnie tak, jak zachowuje się człowiek e, i w jaki sposób można tę sztuczną inteligencję powołać. Czy ona będzie kopią czegoś, co już istnieje, czy też jest w stanie wykreować się sama. Czy nasz mózg jest pro- programem, czy też nasz mózg nie da się zaprogramować. Marcin Przybyłek pokazuje nam, że mózg jest programowalny, pokazuje to na kilku przykładach w samej książce. Bardzo Wam polecam zwłaszcza jeden rozdział, który mnie osobiście bardzo zainteresował. Jest to rozdział poświęcony programowaniu mózgu. W naszych rozważaniach o ludziach przyszłości mamy do czynienia z problemami ludzi przyszłości, ale to są problemy, które mogą się wydarzyć. To są prawdziwe problemy, które mogą kiedyś dotyczyć ludzkości, jeżeli oczywiście wierzymy w transhumanizm. I teraz zastanówmy się nad tym, jakby wyglądała sytuacja, w której mamy do czynienia z matką, której dziecko miało wypadek, koszmarny wypadek, i jedyne, co przetrwało z tego całego wypadku, to mózg tego dziecka. Medycyna przyszłości pozwala nam zakładać, że to dziecko jest w stanie funkcjonować, sam ten mózg jest w stanie funkcjonować. W związku z czym zamykamy to dziecko w takim pudełku, które pozwala mu funkcjonować i oczywiście podłączamy go do świata gier, z którym, który sprawia, że to dziecko może się z nami komunikować. Tylko problem polega na tym, że gry w większości są brutalne, gry w większości są nienaturalne, więc nie ma świata, w którym to dziecko będzie mogło przeżywać problemy dziecka. To dziecko może przybrać skin dorosłego barbarzyńcy, chodzić i mordować po polach. I czy to dziecko dalej będzie dzieckiem, czy będzie już czymś innym? Tego typu problemy, mocno filozoficzne i mocno psychologiczne, to wyzwanie, które stawia przed nami Marcin Przybyłek w książce i które są bardzo ciekawe. Tak naprawdę zastanawiając się nad tym, doszłam do wniosku, że właśnie te elementy sprawiają, że ta książka jest warta przeczytania, bo ona nie jest trudna. To nie jest książka, która głęboko e, sprawi, że będziecie się zastanawiać nad swoją, e, nad swoją rzeczywistością, nad swoim bytem i która wywoła w Was e, trudne emocje. To jest książka, która jest lekka, przyjemna, którą czyta się łatwo, a jednocześnie jest to książka, która gdzieś tam mm, właśnie w swojej strukturze ma zanotowane te problemy, które, które już są i które też będą na nas czekać w przyszłości, na nas jako na ludzkość.
Jak już wspomniałam, książkę czyta się bardzo przyjemnie. Jest ona lekka, przyjemna i przede wszystkim rozrywkowa. Natomiast jeżeli chodzi o moje uwagi do, do samej lektury, to nieco zawiodły mnie wątki. Jeżeli chodzi o wątki związane z zagadkami, dla mnie były one zbyt błahe i rozwiązanie ich stanowiło mały problem, chociaż oczywiście zaskakiwały mnie swoją błahością, to mimo wszystko ja wolałabym, żeby stanowiły nieco większe wyzwanie intelektualne. Jeżeli chodzi natomiast o to, jak się to czyta i jak się z tą książką e, zasypia, to jest to bardzo przyjemna sprawa e, i bardzo ją polecam, zwłaszcza na teraz długie, fajne, przyjemne jesienne wieczory.
Jeśli macie jakieś uwagi i chcecie się nimi podzielić z nami, z innymi czytelnikami, koniecznie piszcie w komentarzach na Facebooku, na YouTubie, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo dziękujemy, mamy nadzieję, że Wam się podobało.